Cześć, tutaj Syrion, witam Was w tak <laughs> długo wyczekiwanym materiale. Co prawda niektórzy aż, aż nazbyt, nazbyt dokuczliwie się o niego upominali, ale e, udało mi się zebrać. Naprawdę mam ostatnio mało, mało wolnego czasu, nieraz to mówię, ale po prostu mam i pracę, mam życie osobiste, mam inne rzeczy, więc po prostu się wcześniej nie dało. Więc przedstawiam Wam e, moją samiczkę pytona królewskiego o imieniu Neftyda. Niedawno przeszła wyimkę, więc powinno to widać, znaczy być widoczne w kamerze właśnie jej takie piękne, odświeżone kolory. Ja tutaj zadbałem o jakieś lampki, mam nadzieję, że mi się w okularach nie odbijają, ale chodziło mi o to, żeby Wam pokazać e, jej po prostu e, piękne kolory. Jeżeli chodzi o dotyk węża, bo rozumiem, że większość moich widzów albo, albo prawie, prawie wszyscy nigdy nie, nie dotykała węża, nie miała go w rękach, to takim może najbardziej trafnym spostrzeżeniem będzie akurat, akurat nie moje, tylko nie mojego niedawnego gościa, że to tak jakby trzymać taką mięsistą, solidną, grubą gałąź i w którymkolwiek miejscu jej dotykamy, czujemy tą siłę, czujemy te mięśnie. Myślę, że to jest całkiem trafny opis. Więc może ja tutaj wspomnę, dlaczego akurat pyton królewski, bo przynajmniej no, moim zdaniem ja się naj, najwięcej spotkałem, że jeżeli chodzi o domowe hodowle węży, to takim najczęstszym e, dusicielem trzymanym to jest boa constrictor, czyli po prostu boa dusiciel. Ja też byłem na niego namawiany kiedyś tam, gdy się zdecydowałem, że węża sobie kupię, ale poczytałem, poczytałem i one po prostu duże rosną, bodajże tam do trzech, do czterech metrów. Szczerze mówiąc, to, to musiałbym to sprawdzić. A znalazłem sobie takiego hmm, pytona królewskiego, Python regius, i nazwa ładna, i, i sam wąż jest piękny. No i one rosną tak do półtora metra, do jeden przecinek osiem metra, tak maksymalnie. Więc ja stwierdziłem, no bo jeżeli już się decydujemy na zwierzę, to po- powinniśmy myśleć o tym, co będzie w przyszłości, a nie na już, prawda? Więc zdecydowałem się na akurat ten gatunek, ponieważ duży nie rośnie i wiedziałem, że z czasem będę mógł po prostu zapewnić mu bardzo dobre warunki, tak żeby on się czuł, no, no czuł się dobrze. A przecież o to chodzi. Trzymamy zwierzę, żeby nie, nie męczyć, nie bawić się nim, tylko żeby zapewnić w jakiś sposób mu odpowiednie warunki. No, ja wiem, że tutaj taka trochę wątpliwa ta argumentacja, bo tak naprawdę każde zwierzę powinno żyć w naturze. No ale już jeżeli się na coś decydujemy, a jest taka możliwość, żeby kupić, to ja uważam, że, że warto skorzystać. I może zostawmy ten temat, bo to naprawdę temat rzeka, jeżeli chodzi o trzymanie zwierząt w domu, czy się powinno, czy nie powinno. Okej, przyjmijmy, że Że tak jest. Mamy ochotę, żeby trzymać takie zwierzę, chcemy zapewnić jak najlepsze warunki. Więc jeżeli chodzi o akurat wybór tego zwierzęcia, to poza tym, tak jak wspomniałem, że, że dużo nie rośnie, jest bardzo spokojna. Znaczy, ten gatunek słynie z tego, że jest spokojny. Moja samiczka jak najbardziej wpisuje się w ten opis. Nigdy z nią nie miałem jakichś tam negatywnych akcji. Jeżeli chodzi o pytony, to tak może od razu wyjaśnię, że no zdajecie sobie na pewno z tego sprawę, one nie mają jadu, ale mają zęby. Bodajże trzydzieści sześć ostrych jak szpilka zębów, no bo niestety tą ofiarę musi jakoś złapać, a potem ją całym cielskiem dusi. Jeżeli chodzi o karmówkę, no to tam różne rzeczy ludzie podają. Ja staram się przede wszystkim szczury, chociaż zdarzy się tam jakaś mysz. Jeżeli chodzi o karmówkę, to gdzieś tam przeczytałem, prawda, no i, no i powiedzmy, że się z tą opinią zgadzam, że szczury są na, najlepszą karmą dla, dla węży. A dlaczego? No to, to już to odsyłam, prawda, do odpowiednich opisów. No, ja sobie już zdanie wyrobiłem. Jeżeli e, przyzwyczaimy węża do jedzenia szczurów, to jest bardzo dobrze, bo to jest świetna karmowa. A tak, od, prawda, poruszając temat jedzenia, minusem niestety tego gatunku jest to, że potrafi się zaciąć w jedzeniu. Ma takie kaprysy, grymasy. O, tak ogłasza sobie głodówkę. Poza taką zwyczajową, zimową głodówką, ale to jest, to jest normalne, że tam, prawda, zazwyczaj, przynajmniej u mnie, trzymam tego węża od, od czterech lat prawie. No i zazwyczaj tak jakoś listopad, październik już przestaje mi jeść, nie chce już przyjmować pokarmu i tak do lutego, do marca zazwyczaj taką głodówę sobie urządza i, i po prostu jedzenia nie chce łapać. Poza w pozostałych miesiącach, no to staram się, prawda, tego jedzenia jak najwięcej dawać, tak karmi się co tydzień, co dwa, co trzy tygodnie, co raz na miesiąc, w zależności po prostu co tam się poda, bo też trzeba liczyć się z tym, że jak damy jakiś duży pokarm, no to trzeba dać mu czas, żeby miał go strawić. Jeżeli chodzi jeszcze o warunki, oczywiście na pewno zauważyliście, że od samego początku filmiku lecą tam napisy, prawda, opis tego gatunku. Już tak zacząłem was przyzwyczajać. Myślę, że to jest całkiem fajna opcja, bo poza tym, co ja gadam, to możemy od razu opis, opis po prostu jakoś tam przeczytać. Ja wybieram pewne informacje. Oczywiście opis pochodzi z terrarium kropka com kropka p l. Um, to tutaj więcej, więc dobrze, o głodówkach wspomniałem, o warunkach w terrarium wspomniałem. Neftyda ma kilka zabawnych historii, ale może nie będę ich teraz poruszał. Jak widzicie, jakoś tak wytrzymuje, wytrzymuje moje towarzystwo i trzymanie poza terrarium. Ja może tylko wspomnę, że gdybyśmy się decydowali na węża, to żeby za długo poza terrarium nie trzymać, bo jak możecie zobaczyć w opisie, dosyć takich, takie wygórowane wymagania ma, jeżeli chodzi o środowisko, w jakich powinniśmy trzymać. Oczywiście niektórzy hodowcy wężów to trzymają po prostu na gazetach. No, no można, okej, okay, no można na gazetach.
Mi to tak za bardzo nie, nie odpowiada, bo trzeba, moim zdaniem jakoś tak staram się, żeby zbliżyć do tego środowiska naturalnego. Oczywiście w stu procentach się nie da, ale, ale takie gazety to tak nie za bardzo. To, to, to jakby, nie wiem, ten wąż w naturalnym środowisku to w drukarni mieszkał, ale to, to każdy ma jakieś tam swoje ale. Ja trzymam akurat na takich wiórkach kokosowych przemieszanych z korą i zawsze jest pojemnik. Oczywiście nieco później pokażę to terrarium. No nie jest już takich, powiedzmy, super świetnych lotów, ale, ale jestem z niego zadowolony. Jeżeli chodzi o ten gatunek, to jeszcze tutaj Wam powiem, że jest dosyć skryty. To jest raczej taki mieszkaniec, spacerowicz nocny. Poustawiałem takiemu różne korzenie, gałązki. Wspina się często w nocy, czym czasami mnie przez to budzi. No, no i z gracją potrafi spaść <laughs> z takiej gałęzi, wtedy taki duży huk, no bo niestety nie jest zbyt dobry w wspinaczkach. Lubi się wspinać, ale, <laughs> ale potrafi spaść, więc ja tak, tak gęsto w miarę korzenie i, i gałęzie układam, żeby jak już tam spadał, to miał się o co oprzeć, czego złapać. No niestety alpinistka to ty, to ty nie jesteś. No i co? No, no i tak z grubsza to tyle. No widzę, że już nawet tego wstępu to ponad siedem minut, prawie osiem nagrałem, także przejdziemy teraz do opisu terrarium, pokażę Wam, jak to u mnie wygląda. No i mam nadzieję, że ten wstęp Wam wystarczy. To zapraszam do kolejnej części. Hej!
W oczy oczywiście rzuca się czerwone oświetlenie, ja jeszcze tutaj lampką świecę, żeby lepiej było widać. Na środku pojemnik z wodą, jest to metalowa miska pokryta pianką montażową, dosyć fajnie właśnie maskuje ten metal. Po lewej stronie jest regulator temperatury, który no, sprawuje pieczę nad temperaturą w terrarium. Oczywiście wszystko jest po to, aby zapewnić odpowiednie warunki mojej wężycy. Więc tak jak tutaj mówiłem, podłoże jest złożone z kory, z drewienek przeróżnych, trochę tam chipsu kokosowego takiego grubszego jest, kilka kamieni. Przewód grzewczy jest generalnie pod właśnie podłożem. Nie zabezpieczałem go aż tak, tak bardzo, po prostu został przysypany tymi wiórkami i korą. Z tyłu możecie też zauważyć kawałek ścianki wykonanej z korka, no i przyczepiłem do niej taką tubę, no i wąż się może potem wspinać. No to tyle, dzięki, cześć.
Hej, podoba Ci się to, co robię na YouTubie? Zostaw zatem łapkę w górę, napisz komentarz pod tym filmikiem, poleć go swoim znajomym, zalinkuj go na fejsie. Wszystkie te czynności spowodują, że będę miał motywację do robienia kolejnych filmików, a na pewno chcę zobaczyć, jak się gdzieś przejęzyczę, powiem jakąś głupotę lub inną rzecz, prawda? Także do zobaczenia w nowym materiale. Cześć!